O T C Uroda, kosmetologia estetyczna.
Lifting i usuwanie zmarszczek metodą fal radiowych lavatron R F polega na ogrzaniu kolagenu, co powoduje jego regenerację i mocne napięcie oraz odnowę struktury. Zabiegi są skuteczne, bezbolesne i bezpieczne, ponieważ R F absorbowane w komórkach skóry nie narusza innych struktur i nie przegrzewa naskórka. Efekty uzyskiwane przy pomocy lavatron R F to wygładzenie zmarszczek i kurzych łapek, likwidacja zwiotczeń, lifting twarzy, szyi i dekoltu, poprawa napięcia polików, poprawa owalu twarzy, likwidacja tak zwanych chomików, obkurczenie zwisającego podbródka, złagodzenie fałdów nosowo-wargowych oraz uniesienie opadających powiek górnych.